A więc cześć, hej, siemanko, z tej strony Obito i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. I dzisiaj wam powiem, ile mniej więcej się zarabia w świecie Naruto za misję. Więc ja już was e, zapraszam do odcinka. Oczywiście jakie tam są rozdawane misje, już możemy się dowiedzieć w pierwszych odcinkach, ale ja już przechodzę do tematu. Jeżeli nie chcecie też oglądać u mnie tego, to możecie oczywiście u Eliasza, on też nagrał taki filmik, jak, na, jak nie trochę inny, ale o, nagrał chyba też taki. Więc co, ja już was zapraszam do odcinka. Za misję rangi D, które wykonają najczęściej Genini, yy, płaci się od pięciu tysięcy do pięćdziesięciu tysięcy Ryo. Ale już za misję rangi C, yy, które mogą wykonywać Genini i Chunini, yy, to się dostaje od trzydziestu tysięcy do stu tysięcy Ryo. Yy, I później są rangi B. To są najczęściej przez Joninów wykonywane, a czasem już są wyjątki jako Chunini. A najczęściej jako Junini wykonują tę misję, a za wykonaną dobrze dostają od stu pięćdziesięciu tysięcy do dwustu tysięcy Ryo, więc to jest bardzo już dużo. Ale za misję rangi A, które są już trudniejsze i to są shinobi takich mocniejszych, najczęściej Joninów, zaawansowanych na przykład też Anbu, to się dostaje od stu pięćdziesięciu tysięcy do miliona Ryo. A za misję rangi S, które wykonają najczęściej Kage i tacy Anbu, i to są najtrudniejsze takie. I za to co najmniej dostaniecie milion Ryo w świecie Naruto. No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Siema.